Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zupę Tom Kha, czyli zupę kokosową. A dokładnie to będzie Tom Kha Gai, czyli zupa kokosowa z kurczakiem. Bo są różne rodzaje, różne mięsa można dodać, jak i inne rzeczy. Do zupy dodam pół puszki mleczka kokosowego, tak aby było na bogato. Oczywiście można dodać 1/3 puszeczki, będzie troszeczkę słabszy smak, mniej tłuszczu, jeśli ktoś potrzebuje, ale według mnie taka jest wersja najlepsza. Do tego specjalna pasta. Oczywiście można sobie zrobić taką pastę, znaczy w zasadzie składniki osobno, ale troszeczkę ich jest, więc na szybkiego można zrobić to w takiej postaci. Ja takiej pasty dodam jedną łyżeczkę. Oczywiście w zależności jaki mocny aromat i smak chcemy mieć, to możemy dodać mniej albo więcej. Jest to na bazie galangalu, jest też ekstrakt z kokosa i tam parę innych rzeczy. Taka buteleczka, czy tam raczej słoiczek, starcza na około 20 zup, 20 porcji. Oczywiście o ile damy jedną łyżeczkę na jedną porcję. Do tego oczywiście dodam sobie grzyby, boczniaki i pod spodem mam pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę. No i to w zasadzie praktycznie wszystkie składniki, ale dalej będzie pokazane, co jeszcze do tego będzie dodawane. Na razie idę sobie to wszystko do garnka wrzucić. Jeśli chodzi o ilość wody, to ja tutaj użyłem 350 ml. O ile byśmy mieli mniej mleczka dali, to po prostu więcej wody trzeba dodać. Ale taka ilość według mnie jest tutaj wystarczająca z mleczkiem. Dodałem też odrobinę bulionu drobiowego, tak aby nie trzeba dodawać jeszcze dodatkowej soli czy coś w tym rodzaju. Wszystko robione na esbicie. Mniej więcej powinno to potrwać około 15 minut, no aż się po prostu kurczak zrobi głównie. No ale ze względu, że to jest esbit, to prawdopodobnie troszeczkę to dłużej potrwa. Na gazie oczywiście raczej nie dłużej niż 15 minut.
Zupa gotowa. Wyszła z tego mega porcja. Ja jeszcze tutaj dodałem szczypiorek. Ale nie jest konieczny. Można też dodać kolendrę, jak ktoś chce. Troszeczkę mi tutaj zbyt dużo chyba kurczaka wyszło i dlatego taka porcja wyszła. No ale ogólnie nie jest jeszcze tak źle. W trochę chłodnawy dzień zjeść gorącej zupy jak najbardziej jest w porządku. Jest kurczaczek, bardzo mięciutki, nasiąk kokosowym smakiem, bardzo dobry. Są też boczniaki, które sobie tak pokroiłem w paski. Ja tu dodałem takie ze 3 sztuki, ale wiadomo, są różnych rozmiarów. To można dodać sobie ile tam sobie ktoś chce. No i jaka ta zupa ma smak? Jako że to kokos, to jest taka troszeczkę słodkawa, więc powiedzmy, że to jest taka wersja zupy łagodna, z takim lekkim posmakiem kwaskowości, ale bardziej słodsze niż kwaśne. No i oczywiście nie jest pikantne, dlatego ja sobie dodam chili. Nie za dużo, aby nie zaburzyć reszty smaków. No i oczywiście nie trzeba koniecznie tego dodawać. W tej paście już było na tyle dużo różnych przypraw, że jest to zupa wystarczająca, jeśli chodzi o przyprawy. No jak dla mnie taka zupa bardzo dobra. O ile ktoś lubi tego typu, powiedzmy, orientalne rzeczy. Oczywiście taką zupę można zrobić z poszczególnych osobnych składników, niekoniecznie z takiej pasty, no ale po prostu z pasty nie trzeba różne rzeczy kroić, dodawać różne proporcje, tylko łyżeczka pasty i gotowe. Czyli po prostu tak na szybko w terenie można takie coś sobie zrobić. W domu sobie można z poszczególnych pojedynczych składników też to zrobić.
Ale w terenie raczej wolałbym robić to na szybko niż na wolno. A smak i tak jest według mnie bardzo dobry. No chociaż troszeczkę może lepszy jest, jak się robi wszystko ze świeżych składników, no ale z takiej pasty też na pewno nie jest to złe. Mi akurat taka wersja tej zupy jak najbardziej odpowiada. Dobry kurczak, wspaniałe grzyby. Można też dodać jakiś inny rodzaj chińskich grzybów. Mi akurat smakuje taka z boczniakami. Oczywiście to nie jest jakiś konkretny, specjalny przepis, oryginalny. Taka po prostu moja interpretacja tej zupy. Ale bardzo dobrej zupy, według mnie. Polecam każdemu, kto przynajmniej w ogóle nie jadł takiej. Zamiast kupować jakieś duże opakowania, na przykład takiej zupy. Oczywiście można w wersji gotowej, takie w puszce też widziałem. W jakichś tam sklepach dostępne. A jak ktoś chce z poszczególnych składników, to taką pastę na przykład zamiast słoiku można kupić w saszetce. Tam są chyba 3 porcje według mnie. Mleczko kokosowe też można kupić w mniejszym opakowaniu. Tak jak ktoś chce sobie po prostu tylko na przykład raz czy dwa razy spróbować. Jak mu podpasuje, to może sobie częściej taką jeść. Jak nie podpasuje, no po prostu wyda mniej pieniędzy niż od razu na jakieś większe opakowanie. Ja mam tego całkiem sporo, bo często taką robię, bo taką lubię, między innymi taką, więc tak to u mnie jest. Ja na pewno taką zupę jak najbardziej polecam osobom, które lubią tego typu orientalne smaki. Pewnie jakieś dodatkowe informacje jak zwykle będą pod spodem w opisie. No i to tyle, a ja muszę to szybko zjadać, bo jest chłodnawo, a chcę, żeby to było w miarę jeszcze ciepłe.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.